Mamy przyjemność zaprosić Was na jedno z najważniejszych wydarzeń gospodarczych 2023 roku – Poznański Kongres Gospodarczy. To jest okazja do przekrojowej dyskusji na temat przyszłości gospodarki, społeczeństwa, polityki czy całej Polski.
W zeszłym roku w kongresie wzięło udział prawie 1000 uczestników. W ciągu 2 dni odbyło się 26 paneli dyskusyjnych, w czasie których dyskutowało 121 panelistów. Tegoroczną edycję realizujemy na jeszcze większą skalę.
Udział w Poznańskim Kongresie Gospodarczym jest całkowicie darmowy. Wystarczy jedynie zarejestrować się na stronie www.kongres.poznański.org.
Nie przegapcie okazji. Zapiszcie 28-29 września w swoich kalendarzach i dołączcie do nas w Poznaniu.